Każdy użytkownik jest zobowiązany do wpłacenia depozytu zabezpieczającego przed złożeniem oferty na wybraną aukcję. Jest on pobierany z góry jako zapewnienie, że użytkownik zapłaci za zakupiony pojazd. Depozyt określi również Twoją maksymalną kwotę zakupu. To kwota, z jakiej użytkownik może skorzystać w dowolnym momencie i określa, ile pojazdów jest dostępnych do licytacji jednocześnie. Możesz zwiększyć tą kwotę, logując się i przechodząc do zakładki Siła nabywcza w górnym menu. Minimalny depozyt wynosi sześćset dolarów amerykańskich lub dziesięć procent planowanej kwoty zakupu. Użytkownik może licytować jeden pojazd za każde sześćset dolarów amerykańskich kaucji, jeśli ostateczna cena oferty jest mniejsza niż sześć tysięcy dolarów amerykańskich. Na przykład, jeśli chcesz złożyć ofertę na dwa pojazdy za cztery tysiące dolarów amerykańskich oraz trzy tysiące dolarów amerykańskich, musisz wpłacić dwanaście tysięcy dolarów amerykańskich, odpowiednio sześćset i sześćset za każdy. Jeśli nie dokonasz żadnego zakupu oraz nie masz zaległych opłat, kaucja podlega zwrotowi w stu procentach. Depozyt zabezpieczający nie może zostać zaliczony do kosztu pojazdu, chyba że został on wpłacony przelewem bankowym.